Dzień dobry, nazywam się Ziemowit Gólski, to ja jestem tym odkrywcą, ja już to mówiłem w poprzednich odcinkach, ale dlaczego jestem odkrywcą? To jest teraz ten temat, którym chciał poruszyć, bardzo delikatny temat, trochę wojowniczy temat. Dlaczego? Dlaczego ja chcę być odkrywcą? Odżywianie naturalne jest inne, no bo jest powszechne w przyrodzie, w biologii, na całym świecie, na całej kuli ziemskiej. Dlaczego ja chcę być odkrywcą? Znaczy raz jest to pewien odkrycie, bo jest to coś, co jest znane i to sformułowanie odżywianie naturalne jest możliwe również dla człowieka. Że fundamentem odżywiania naturalnego jest 100-procentowa symbioza jelitowa, która może zaistnieć w Twoich jelitach. Tak? I że ona jest możliwa dla człowieka w związku z tym. No i trzecia rzecz, która powinna nas cieszyć, że możemy dalej pitrasić, że możemy dalej tworzyć, teraz w obrębie naturalnego odżywiania, czyli produktów nieprzetworzonych, produktów surowych, możemy tworzyć najróżniejsze posiłki, tak? Ja mówię tutaj o rodzajach surówek. Także jest o czym mówić w tym odkryciu i dlatego jest to odkrycie, że te sprawy należy powiedzieć jako odkrycie, bo inaczej, gdybym ja napisał tylko książkę o tym, ja już zresztą napisałem to, zero reakcji, oczywiście to być może być moim jakimś błędem marketingowym, ktoś powie, nieudolnością, ale ja nie jestem może marketingowcem, ale odpowiednie osoby powinny to gdzieś tam móc polecić. To się gdzieś tam nie sprzedawało, bo generalnie opór kulinarny jest bardzo konkretny. Dlatego należało to określić jako odkrycie, żeby przynajmniej w niektórych środowiskach dietetycznych mogło to zostać pojęte jako coś, okej, ten kierunek ma swój fundament, tak? Ten fundament leży w biologii. Ten fundament jest niepodważalny, no bo występuje powszechnie w przyrodzie. Więc główkowanie kolejnych autorytetów w tej dziedzinie i kojarzenie pewnych faktów, no może nastąpić po takim konkretniejszym impulsie. I to jest ten impuls, który ja chcę dać. Tak? Właśnie poprzez to, że się określiłem jako odkrywca odżywiania naturalnego.
To nie jest żadne odżywianie naturalne, tylko to jest kolejna dieta, tak? Gdybym ja tak próbował sprzedawać. No odżywianie naturalne to jest kolejna dieta. No to ktoś by mi potem wypowiedział, nie, odżywianie naturalne jest powszechne w przyrodzie. Dlaczego ty mówisz o jakiejś diecie? To nie jest dieta, bo diety są wymyślone, wykalkulowane. To nazywamy dietami, tak? To jest kolejne słowo, które powinno być uporządkowane. Dieta to jest dla nas sposób odżywiania, ale spośród tych wszystkich diet odżywianie naturalne jest inne. No bo jest powszechne w przyrodzie, w biologii, na całym świecie, na całej kuli ziemskiej. No i o tym trzeba powiedzieć po prostu bardzo wyraźnie, że to nie jest dieta, dlatego jest to odkrycie odżywiania naturalnego, że jest możliwe również dla człowieka. I z tego tytułu mogą teraz gdzieś powstać badania ukierunkowane na ten aspekt. Także jest coś, co żeśmy przeoczyli. Być może warto by się tym zainteresować. Od strony możliwości, od strony potencjału, od strony szans, to są jednak inne sformułowania, inne pojęcia, od strony naszej własnej sytuacji, od strony takiej czysto naukowej, od strony gospodarki, ponieważ nie jest to kolejna dieta, tylko jest to sposób życia różnych organizmów, wszystkich organizmów, wszystkich dzikich na tej planecie. I to nie jest łatwy temat. Dla mnie osobiście nie, bo ja wiele razy się zastanawiałem, czy ja tu nie popełniam jakiegoś błędu. Ja też zresztą przez naście lat obserwowałem, studiowałem najróżniejsze informacje z dziedziny, z branży dietetycznej, archeologicznej, paleontologicznej, zoologicznej, cytologicznej, po to, żeby no, na takim ogólnym poziomie, no bo na takim poziomie jest odżywianie naturalne, kiedy jest ono powszechne na tej planecie i zawsze było, to to jest bardzo ogólny Taki fundament. A teraz od tego fundamentu odżywiania naturalnego powstały wszystkie diety z powodu naszej sytuacji życiowej ludzi, naszych przodków, którzy byli w różnej sytuacji, musieli zacząć czymś innym się odżywiać, bo był głód. No ale też mieli na samym początku już zupełnie wspaniałe narzędzie przetwarzania produktów niejadalnych w jadalne. Tak więc zaczęło się to komplikować, powstały różne tradycje kulinarne, no i tak powstały po prostu te nasze diety, tak? Które idą dzisiaj w tysiące. Jeszcze się dalej je tworzy, bo się coś tam odkrywa, jakiś wpływ jakiegoś minerału, czy jakiejś witaminy, czy jakiejś grupy produktów na nasze różne choroby, dolegliwości w jakiejś konkretnej części świata i to ma tam zbawienne, cudowne jakieś produkty nagle się odkrywa, które zawsze istniały, tak, które coś tam pomagają i warto je włączyć do naszej diety i tak dalej. Jest to troszkę skomplikowane. Dlatego ja nie chcę wchodzić w te komplikacje, chcę to trzymać na takim ogólnym zrozumieniu. To jest też zrozumienie bardzo pożądane w tej kwestii, w tej branży, w tym temacie, dlatego że każdy coś je, a mógłby się odżywiać. Więc każdy powinien to rozumieć, a nie potrzebować domyślać się. Dlatego odżywianie naturalne może być moim zdaniem uznane za takie odkrycie. Ale przyznaję się jeszcze raz, ja miałem wielokrotnie wątpliwości, czy ja nie robię czegoś niewłaściwego, czy ja tu nie zmuszam, czy ja się nie <laughs> wygłupiam najzwyczajniej, bo mi się tak przymyślało, tak, bo ja tak wykalkulowałem jeszcze i dlatego, nie wiem, z próżności ogłosiłem to, tak, nazwałem to. No ale tak nie jest, tak? Mamy wystarczające podstawy do tego, żeby sądzić, że odżywianie naturalne ma prawo być właściwym kierunkiem odżywiania się człowieka. Dziękuję.